Podobno idziemy na spacer.
Ściągniemy.
Wszyscy razem jakby co? <laughs> Wszyscy razem.
No, szybciutko, szybciutko, bo już nie masz dużo czasu.
No właśnie widzę.
Poświąteczny spacer.
Ciasto, moi kochani, uważam najlepsze, jakie jadliśmy w tym roku podczas całych świąt. Smakuje po prostu genialnie, nie jest tak totalnie za słodkie, jak zazwyczaj te wszystkie ciasta, które jadłam z kajmakiem i słonecznikiem, więc bardzo, bardzo polecam. To jest przepis Thermomixa na, z tego co kojarzę, ciasto słonecznikowe po prostu. Na pewno jeszcze kiedyś będę robić. Krystian wziął dwoje dzieci, wyciągnął wózek z samochodu, zrobił mi kawę.
A jest czarna.
Jak czarna?
Czarna. Bez mleka.
Jak bez mleka?
Czarna i erytrytol. No spróbuj sobie.
Czy to nie jest kawa dla mnie?
Nie jest.
Powiedziałeś, że to dla mamy, robiąc to.
Absolutnie nie. Nie mówiłem tak.
Tak było, to dla mamy.
Nie mówiłem <laughs> tak.
Nie mam kawy.
Chodź. Nie masz kawy.
No wiesz ty co, chodź Nadusia.
Chodź, Nadusia. Będziesz przekonana?
No przecież mówiłeś, że to dla mamy, do Nadii.
Nie.
Chodź.
Mama, patrzę.
Co tam jest?
Ślimaczki.
Ślimaczki!
Popatrz, Mikołaj ma rękawiczki.
Mikołaj ma rękawiczki? Nadia jest Mikołajem już trzeci dzień. Także kochani, oficjalnie witajcie w kolejnym filmie na tym kanale i po raz w pierwszym vlogu po vlogmasie. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego grudnia, jest pierwszy dzień po świętach i nie wiem jak u was, ale ja zawsze ten dzień tak odczuwałam jako taki smutny, że przeminęło coś i że nie bardzo człowiek wiedział, jak ma się pozbierać i dalej żyć. Więc mój mąż wyciągnął nas na spacer. Powiedział, że, mm, że co? Że spalamy świąteczne kalorie.
Nie, no nic takiego nie mówiłem. Chodźmy na spacer po prostu.
Ale zjadłeś le- lekkie śniadanie, a ja pociągnęłam temat i jadłam na śniadanie ciasto, jadłam kiełbasę, więc ja świętuję dalej. A Krystian już stwierdził, że nie, nie, już koniec, już koniec tego dobrego. I na dodatek jeszcze jakiś ruch, jakiś spacer. Mamy tak brudny obiektyw, że to jest po prostu... Myślę, że nic to nie dało, ale nie mam lepszych, nie mam większych możliwości.
Wracam na lewo.
Proszę?
Wracam na lewo.
Nie.
Wracamy na lewo?
Nie, kochani, idziemy dzisiaj dalej.
Nie, idziemy dzisiaj na długi spacer, chodź. Jesteśmy wszyscy ciepło ubrani.
Który idziemy?
Nadia rajstopki, Marika ma śpiworek, a Krystian nie ma, Krystian ma kawę.
Patrz.
Co to jest? Mała szyszka.
What you want Małe.
Mocno.
Sometimes letting make your Heart
O, widzisz? O, to trzeba tylko tak delikatnie, popatrz, że tylko zbić, o, widzisz? No, o, widzisz?
Sometimes the road ahead
Lód się robi wtedy, kiedy temperatura jest poniżej zera, wiesz? Jak jest woda, to ona zamarza i powstaje taki lód.
Woda i mróz.
Tak jak w zamrażarce, wiesz?
Tak?
Mhm.
Jest.
Jeszcze?
Chwilowa przerwa edukacyjna.
Ja przyrody.
Lekcja przyrody, a my tutaj sobie już śpimy. A tak, ty jesteś po biochemii.
Mi się w ogóle wydaje, że to jest nasz pierwszy spacer w takim składzie tędy, gdzie z Nadią chodziliśmy tutaj co drugi dzień dosłownie.
Tata lód.
No.
A z Mariką...
Jak była wiosna, to chodziliśmy bardzo dużo.
Ale chyba wiem dlaczego.
To lód.
Bo wiesz, do tej pory Nadia jeździła w wózku. A teraz chodzi na piechotę, tu są przecież prawie cztery kilometry.
A.
Pierwszy raz teraz jesteśmy i jesteśmy chyba w połowie, zero narzekania.
Mama leciała lo, leciała loda do lodu?
You should know that when your dreams have hit the ceiling and
Ja was nie chcę martwić, ale Nadia robi zdjęcia wszystkich śmieci, więc ym, i powiedziała, że będzie wysyłać na policję. Dlatego strzeżcie się, moi drodzy. Wszystko udokumentowane. Nie mam tu przelewek, dokładnie. Żadnych żartów. Na...
O, tu jest.
Tu jest, tak? I co, wyślesz na policję?
Tak, tak, do więzienia.
No właśnie.
Jest,
Do więzienia.
To nie żadne ludzie.
jest strasznie surowa, to nie ma... Nawet upomnienia nie ma.
No.
and back down on the ground. Let me tell you, I know
Wróciliśmy i zrobiliśmy całe kółeczko. W sumie inaczej być nie mogło, bo jak już się pójdzie w to kółeczko, to albo zawrócić i wychodzić zazwyczaj jeszcze dłużej, albo no trzeba już dojść. Takie uroki spacerów gdzieś dalej od domu, bo my zazwyczaj, odkąd jest Marika, chodziliśmy sobie raczej tutaj tak w zasięgu kilometra tam i z powrotem, więc zawsze to było te kilkaset metrów do przejścia, a nie już w kilometrach. I Nadia przeszła praktycznie calutką trasę na nogach, dosłownie ostatnie, nie wiem, z pół kilometra. Krystian ją wziął na barana, w sumie też już była droga ruchliwa, więc tak nawet nam było wygodniej, że szybciej prześmignęliśmy, bo tam już faktycznie jeździły auta, a jest taki fragmencik bez chodnika, więc ym, nawet nam było wygodniej. No i co innego mogłaby wlecieć? Jest temperatura na zewnątrz minus jeden, z tego co mi pokazywał telefon, na samochodzie nawet było minus cztery, Krystian mówił. No nic innego, moi kochani, jak gorąca czekolada. Już nastawiłam w Thermomixie, wyciągam szklaneczki i chill out, uwielbiam takie dni. Dawniej jakoś tego tak nie doceniałam, ale teraz właśnie ta świadomość, że Krystian ma dzisiaj wolne, nie musimy nic, czas dla siebie, jesteśmy zdrowi, rewelacje. Dosłownie czegoś takiego potrzebowałam, nawet nas kusiło przez chwilę, żeby gdzieś jechać.
feeling I used to live in that town.
One door closes, another swings open, that's life.
Nawet jeżeli nie jesteście za produktami Rajpad, za rękawicami, bo nie wierzycie na przykład w ich działanie albo, albo nie wiem, jakiś inny powód, to kupcie sobie mydełko z Rajpad, bo posłuży Wam do wszystkiego, a jeśli chodzi o odplamianie ubrań, to jest totalny game changer, to jest taki hit, to jest najlepszy odplamiacz, jaki w życiu miałam. Odplamicie nim wszystko i ja jestem wręcz zdania, że jeżeli mydełko z Rajpad sobie z czymś nie poradzi, to znaczy, że już nic sobie z tym nie poradzi. Czyściutkie. No i to już jest kwintesencja po zimowych harcach. W sumie nie byliśmy na śniegu. Ale <laughs> tak się czułam po tym spacerze.
Ja właśnie sobie też przypomniałem, że moje dzieciństwo to jak było takie zmarznięty, wróciłem z po prostu z podwórka, to wtedy właśnie były frytki tacie.
Zawsze, nie? Zawsze. Frytki. Z głębokiego oleju. I właśnie przez ten moment, co prawda był tylko spacer, ale wiecie, ja tak często spalam kalorie, że trzeba nadrobić. <laughs> Że mój organizm nie był w szoku. <laughs>
Żebyś przypadkiem nie była na deficycie.
Dokładnie, dokładnie. Dbam o to przede wszystkim, nie można robić takich przeskoków ogromnych. Co się w święta działo? Jak ja w święta jadłam? Wszystko i wszystkiego. Jakbym tak nagle zaczęła jeść normalnie, mój organizm by zwariował, byłby w szoku.
Zwariował.
Upon the darkest hour, they say, is just before dawn. You might take a fall, but you can bounce right back.
Jakiś tam dzień tygodnia w grudniu. Ponoć sobota, chociaż dzisiaj rano wstałam i się pytam Krystiana, jaki mamy dzisiaj dzień i to tak totalnie poważnie. Naprawdę, no w sumie chyba tylko w okolicach świąt mam tak, żeby faktycznie wstać i nie wiedzieć, jaki jest dzień tygodnia, do tego stopnia, że trzeba to sprawdzić w kalendarzu. Ale mamy sobotę, mamy dzisiaj kolejny ślub, bo dwa dni temu, tak, drugiego dnia świąt też mieliśmy. I to już jest ostatni w tym roku. Jeszcze w Sylwester mógłby być, w Sylwestra chyba w sumie nawet się mówi. Zdarzało mi się, ale no nie w tym roku już. Dzisiaj kończymy sezon ślubny. Mamy dzisiaj ślub w takim ciut góralskim stylu. Wyczuwamy to po wyborze repertuaru, na przykład Gorej Gwiazdo, a wczora z wieczora. Wśród tylu dróg też jest taki troszeczkę, wiecie, klimat Refren zwłaszcza. Yy, więc fajnie, fajnie troszeczkę inaczej będzie. Czerwień się pięknie komponuje z tą czernią.
Mówisz, że czerwień się dobrze komponuje.
No popatrz. Nie.
Jak to nie?
Nie ma szans.
Płaszczyk jeszcze na to będzie.
Nie ma szans. Zachował jakiś poziom swojej pracy. Przy okazji, że się maluję, to do was pogadam, bo chciałam. Mam taką potrzebę podziękowania wam za vlogmas, za grudzień.
To jest też dobry moment, żeby podziękować za cały rok. Że byliście, że tak regularnie oglądaliście, że z nami jesteście, że towarzyszycie tak naszej rodzince. Te wszystkie wyświetlenia, komentarze, lajki, subskrypcje.
Właśnie, kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, macie szansę przed końcem roku.
Bo tak.
Macie szansę nam zrobić prezent na Sylwestra.
Może będzie dwanaście i pół tysiąca.
Ostatni film w tym roku, więc też tak podsumowując ten rok, e, tak przed chwileczką nawet rozmawialiśmy, chyba najbardziej przełomowy jak do tej pory.
Przełomowy dla nas.
Bardzo dużo się wydarzyło, bardzo dużo się działo i bardzo dużo decyzji, decyzji zostało takich podjętych.
Takich ważnych.
Jest nas więcej i to wydarzyło się faktycznie w przeciągu tego roku.
Jednego roku. Zamknęliśmy się od stycznia do grudnia.
Tak, od stycznia do grudnia, bo zaszłam w ciążę w styczniu.
Racja.
W ogóle ile remontów w tym roku było. Czaj, że jeszcze w styczniu mieliśmy tam sypialnię?
W tak. <laughs>
<laughs> A to takie rewolucje. Nie planujemy kolejnych, jakby ktoś pytał.
Duża rewolucja.
A propos komentarzy, bo mm, właśnie tak zauważyliśmy, my już w większości kojarzymy nazwy użytkowników, które komentują. Wiemy z Instagrama głównie, że jest was bardzo, bardzo dużo, którzy, yy, że tak powiem, oglądacie incognito. Śmiało możecie napisać pod tym filmem. Komentuję po raz pierwszy. <laughs> Będzie mi bardzo miło. Ciekawe, jest takich osób, które właśnie nigdy w życiu nie skomentowało żadnego filmu. Śmiało, możecie napisać. Komentuję po raz pierwszy. Tadam! Suszymy. Muszę sobie te kolczyki kupić. Mikołaj mi nie przyniósł, to mąż mi kupił na gwiazdkę perfumy, które mi się już jakiś czas marzyły. Ale ja jestem z tych osób, której bardzo szkoda na perfumy. Od ośmiu lat używam, używałam tych, Because It's You. A teraz nastała zmiana. Oczywiście pomiędzy używam takich e, zamienników, na przykład paryskie perfumy bardzo lubię. A teraz się mogę pochwalić. Mojemu mężowi kupiłam nerkę z Tomiego.
I pomimo, że ja nie jestem jakoś tak bardzo markowy, to miło, że, że mam coś takiego.
Mówiłam do Krystiana, kurczę, kupiłam ci z czarnym napisem, a nie srebrnym. On super! Ja nie lubię, jak się marki wybijają.
Dokładnie.
Ugh.
Susz włosy.
Mm. Go to town, dressed up like a heart attack. 'Cause you know that when your dreams have Hit the ceiling.
Ktoś kiedyś napisał, że my się zawsze spóźniamy, także wypraszam sobie. Na ślubach zawsze jesteśmy minimum pół godziny wcześniej, tak jak na przykład dzisiaj czterdzieści minut wcześniej jesteśmy. Jeżeli jesteśmy później, to są to sytuacje losowe, takie jak na przykład coś się na drodze wydarzyło.
Raz był wyścig kolarski, pamiętasz?
Tak, dokładnie, ale nigdy się nie spóźniliśmy. Nigdy w życiu, więc no.
Ale jak był ten wyścig, to było mi aż ciepło, a i tak się okazało, że to było tylko trzy minuty przerwy.
No tak, ale nigdy się nie spóźniliśmy. Ogólnie, wszędzie raczej się nigdy nie spóźniamy, tylko jesteśmy na ostatnią chwilę. A to jest różnica, spóźnić się, a być na przykład dwie minuty przed czasem.
Mama, to jest patyku?
To jest cegły ze słomy patyków.
Słomy.
Sama sobie wzięłaś?
No.
Sama sobie wyciągnęłaś smoczek i włożyła sobie sama.
Tak. Aha. Jedna a słomy, jedna cegły, a jeden z patyku.
Tak.
Przyszedł wilk i spalił sobie ogon i poszedł lotnie.
Gdzie pieprz rośnie, tak.
Koniec.
Żona zgłaszała mi taki problem, że podobno za mocno zakręcam butelki z piciem. Ja myślałem, że na tym panuję ogólnie, ale w każdym razie dzisiaj słyszę, że znowu mocno zakręciłem, ale Nadia zaraz mówi, w sumie nawet krzyczała, poradzimy sobie. I tylko zobaczcie, naprawdę poradziły sobie.
No i poradziłyśmy sobie. Day three! Postanowienie noworoczne to chodzić na spacery niezależnie od temperatury i pogody.
Tak. Dokładnie. Czyżby to nasza nowa rutyna?
No, jest przepięknie.
Jest cudownie, pogoda jest...
Tylko co prawda razi, także będzie woda dalej, wiesz?
Idziemy do wody. W sensie...
Także jesteśmy znowu na spacerze, ubraliśmy się cieplej, a jest cieplej.
Ale chyba to słoneczko robi taką robotę. Jest przecudownie.
Nie, jest, przyznaję, mi się nie chciało.
Tata, wejdziemy
Nie, jest, jest zima, kochanie.
Tak.
To nie wakacje.
Jak na nas bardzo wcześnie. To jest tak, że wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie i idziemy na spacer.
Kawa? Dłoń?
Dzisiaj się poprawiłem, już zrobiłem żonie kawę.
Falling back down on the ground. Let me tell,
Pamiętasz, jak planowaliśmy, będąc tutaj roczek Nadii, że mamy już pomysł na roczek.
Tak.
A to było jeszcze chyba dwa miesiące przed urodzinami, a teraz mamy trzylatkę i drugie bobo.
tell you, I know the feeling. I used to live in that town. One door closes and another
Właśnie zauważyłam taki zbieg okoliczności.
<laughs>
Widziałeś?
Ja wiedziałem.
Aha, czyli wiedziałeś, tak?
Ja wiedziałem, jak już widziałem, że ubrałaś, to ubrałem dokładnie ten sam.
Aha, myślałam, że, myślałam, że totalny zbieg okoliczności.
Nie no, nie przesadzajmy. Mamy dużą zgodność, ale żeby aż tak?
Jest za ciepło.
Jest za ciepło.
Naprawdę. Ale nie przesadzajmy.
swings open, that's life, and let it dwell upon.
Mamy dwanaście i pół tysiąca subskrypcji. Także patrzcie, jeszcze nie opublikowałam, a już działa, już działa. Klikacie subskrypcję. Dziękuję bardzo. Byliśmy na spacerze, tak jak widzieliście. Zachwalaliśmy tak pogodę. Mówiliśmy, że tak pięknie, słonecznie.
Tak produktywnie.
A później pojechaliśmy w inną część miasta i się okazało, że totalna mgła, takie mleko, że nie było widać totalnie nic. Naprawdę, jak była na przykład brama domu, to tego domu już właściwie tylko taki cień delikatny było widać. Więc okazuje się, że nie wszyscy mieli tak piękną pogodę dzisiaj jak my, także tym bardziej doceniamy. I przede wszystkim doceniamy to, że wyszliśmy i skorzystaliśmy z tej pogody. Moi kochani, Sylwester spędzamy z czwórką. Jest taki program w ogóle jeszcze?
Nie ma czwórki chyba.
Kurczę.
Znaczy, kanał cztery jakiś tam jest.
Także Sylwester spędzamy z czwórką. Aga, Krystian, Nadia i Marika. <laughs> Dajcie znać, jakie wy macie plany na Sylwestra. Mieliśmy zaproszenie do Moni, ale los tak chciał, choroba tak chciała, że niestety, jak to Krystian kiedyś powiedział, jak dzieci, jak wszystkie dzieci będą zdrowe,
To, to nie, to było tak, że musimy się spotkać, jak wszystkie dzieci będą zdrowe. A wtedy Karol odpowiedział, dobra, to widzimy się za pięć lat.
<laughs> no, co prawda grubo przesadzone, no ale niestety, no, nie widziałyśmy się ani na krótko przed świętami, ani w czasie świąt, chociaż w czasie świąt no nie planowaliśmy i w Sylwester też. Niestety, to my się w tym roku już nie zobaczymy.
Mhm.
Monia, dobrze, że jest YouTube i Instagram, i es em esy, i telefony.
Dzisiaj posprzątałem lodówkę i naprawdę na święta zrobiliśmy fenomenalnie rozeznanie w ilości jedzenia. Praktycznie nic nie zmarnowaliśmy.
Co?
Posprzątałeś w lodówce? Chyba nie wspominałam tutaj na kanale, ale czy wspominałam, że dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest chyba rok, w którym się najwięcej wydarzyło. O, mówiłam chyba, że właśnie w styczniu.
Albo to do mnie mówiłaś.
Ja już nie pamiętam. Ale to jest po prostu rok kosmos. Jak, pamiętam, jak rok temu pisałam takie podsumowanie chyba na Instagramie i wydawało mi się, że to był rok kosmos, ale też był. Jeszcze rok wcześniej też tak mówiłam, bo wtedy się Nadia urodziła, czy to dwa lata wcześniej było? Dwa lata wcześniej. Ale w dwa tysiące dwudziestym drugim też się bardzo dużo wydarzyło, więc generalnie ostatnie cztery lata to są takie lata kosmos.
Chyba tak.
Tyle się dzieje, tyle, tak ruszamy do przodu ze wszystkim. W sensie może tego tak nie widać, ale my wiemy, że na podstawie po prostu tego, co było dawniej.
Dawnych nas.
No to teraz spełniliśmy marzenie, mamy rodzinę, cudowną rodzinę. Nie, na razie mamy zdrowie, oby tak zostało. Chociaż strach mówić na głos. Życzymy sobie po prostu takiego kolejnego roku, w którym mm, będzie po prostu wszystko dobrze, a cała reszta niech nas pozytywnie zaskoczy. My tylko marzymy o zdrowiu, nie? A cała reszta jakoś tak nas miło zaskakuje.
Idzie z, idzie z nami pod ramię.
Także już tak podsumowując, bo lecimy spać. Chcielibyśmy wam w sumie razem, bo tutaj mój operator.
To ja kamerę trzymam.
Współtworzymy ten kanał. Chcielibyśmy wam bardzo, bardzo podziękować za cały rok z nami, za bycie z nami od początku tego kanału. Każdy jeden komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, wyświetlenie. Dziękujemy. Naprawdę doceniamy. No gdyby nie wy, to by nie było tutaj nas. No taka prawda. My dla was, wy dla nas. Wiecie, rozumiecie. Udanego Sylwestra i widzimy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Do stycznia dobijmy trzynaście tysięcy. No co, ej, około kilkanaście tysięcy osób ogląda filmy. Potrzebujemy tylko pięćset subskrypcji. Co to dla was jest? pięćset subskrypcji do pierwszego stycznia. Co na to? Popatrz, skoro...
<clears throat>
Nieważne. Pa!
Just before dawn.